No.
I witamy was wszystkich już. Wybaczcie, że <laughs> no, zbudowaliśmy troszeczkę, przebudowaliśmy ten domek. Maxi, cicho bądź, nie ma. Idź do końca. Przepraszam, to mój pies. Witamy was w trzecim odcinku w części drugiej, jak się nie mylę. Idź, Maxi, do końca, nie przeszkadzaj. Przepraszam. Maxi! Idź. Daj te sadzonki. Także no, witamy was. Madzia znowu będzie taką raczej niemową czasem.
Welcome.
No tak, będzie taką niemową czasem.
Welcome.
Dawaj te sadzonki.
Dałam.
No jedną.
No, a jedną posadziłam.
A, dobrze mówisz. <laughs> To ja źle zrozumiałam. Wybacz.
Dobrze. Wybacz, chociaż nie powinnam.
Dobra. Nasz domek rozkwita. Ale
Niedługo będzie pięknie.
czy my kiedyś wydostaniemy się z tej wyspy? Ło, to jest pytanie. Ojej, ojej, oj. Lagi. Czekaj, posuń się. No, będę teraz kombinować. A i nie uda się. Posuń się, sadzonka. No, postawiłem. Udało się.
To by się drzwi przydało jakieś zrobić.
To znaczy gdzie?
No, o tu, tu, o tu, o tu, tu.
Nie, nie trzeba. Mamy jedne drzwi.
Będę przez wodę łazić.
Widzę pająka.
Biego, biego. Zaraz tą zjawę zaszczuję mieczem. Gdzie to cholerstwo?
Dobra, cicho.
No gdzie ten pacan?
Dobra, pisz mi na razie na tym,
Czemu?
na czacie, czekaj. Bo nie ogarniam.
Ale jak zginę, to zrób mi grób. I pochowaj mnie.
Dobrze. Ameno. Wybudowałam nawet świątynię na twoją cześć. Też, znaczy na moją też.
Ui, będzie nauk. A teraz uciekamy do domu.
Dla mnie nauka. Tu Archer jestem.
Dobra, cicho bądź. Kładziemy się spać. Ojojku, moje plecy. <laughs> Chyba się starzeję. Co cię bije?
Zombie mnie biją.
A to wredne.
Ale mam piórka na strzałki.
No to fajnie, dobra. Kładź ta się spać ta. <laughs> Dobra.
Ale czemu bił?
Nie wiem.
A czemu ten zombie?
Pytanie nie do mnie. Czekaj, z czego się robiło? Albo z drewna, albo z patyku.
Ale co? Ale co?
Łuk, nie pamiętam.
Z patyków. Z patyków.
Zaraz będę kombinować, czekaj.
Z patyków, bo ja przed chwilą robił.
Jak zrobiłaś przed chwilą łuk?
No na single.
No masz łuk?
Ale na single.
A.
Pojedynczy.
Coś klikłam. O kurde. Oj, oj. Czekaj, nie widzę, co ja robię. Co mam w dłoni?
Łuk.
A teraz? Dobra.
Teraz masz motykę.
Przepraszam, to mój pies. Ojejku, lagi. Mam zdecz.
Archer.
Nie fazuj. Ty, owieczka przyszła. Co ja mam w dłoni?
Gdzie?
No tutaj. Zabiłam ją.
Co mam w dłoni?
Jakąś sadzonkę.
Bo nie widzę. Uważaj, żeby nie zdeptać tego. Nie wiem, ile już my nagrywamy, ale ja nie wiem, co trzymam w dłoni. Ajajaj. Edzio, nie skacz. Już nie mam. Kurde. Dobra. Nie! Co ty zrobiłaś? Sadzonki nie będą miały dostępu do wody. Ja robiłam już drogę, no tutaj. Naokoło. Teraz zupełnie nie wiem, czy nagrywam. No i tak ma być. Tutaj nie ruszaj tych sadzonek. Znaczy, bo to będzie na nasz chleb.
Ty nagrywasz? No. Dobra, nie strzygaj już tego drzewa. No, więc... Coś mi się stało teraz. Więc wracamy do was w trzeciej części. Znaczy, no tak, dobrze mówię, w trzeciej.